Mamy do wyboru trzy wersje językowe opisu chusty, ale tak naprawdę wybieramy którąkolwiek z nich. Ja sobie to akurat zaznaczyłam na rosyjskiej, nie ma to większego znaczenia, ale musimy sobie wyłowić, jak mamy zacząć. Okazuje się, że mamy zrobić szydełkowy łańcuszek, na którym będziemy zaczynać chustę, ale musimy ustalić, ile oczek jest nam potrzebne. I mamy tu napisane, że ja potrzebuję 343 oczka na samą chustę plus 2 oczka brzegowe. Czyli ja wiem, że muszę mieć na samym początku 345 oczek, żeby zacząć. Ale to nie znaczy, że robię łańcuszek składający się z 345 pętelek. Muszę ich zrobić nieco więcej, bo pamiętamy, że nie zaczynamy na takim szydełkowym łańcuszku nabierać od pierwszego oczka, jakie mamy. Dlatego ja sobie zrobię szydełkowy łańcuszek najprawdopodobniej na około 360, 360, nawet 5 oczek. A później nabiorę już drutami i docelową włóczką te dokładnie 345. I teraz najprawdopodobniej na blogu napiszę o tym, dokładnie o tym samym, ale tutaj też powiem. Osoby, które robiły już ze mną bluzki, sweterki, doskonale wiedzą, co się będzie w tej chwili działo, ale od razu uprzedzam, jak zwykle pokazujemy wszystko bardzo łopatologicznie, czyli tłumaczymy i pokazujemy tak, jakby do takiej chusty siadała osoba, która ma bardzo mało doświadczenia. Dlatego nie denerwujcie się, że trzeci raz oglądacie to samo, miejcie cierpliwość dla tych, którzy dopiero z nami zaczynają. Czyli będę robiła około 360-365 oczek szydełkowego łańcuszka. Włóczka jakakolwiek, tak jak pisałam w prologu, najlepiej gdyby nie miała włosków i była minimalnie grubsza i w kontrastowym kolorze. Do tego szydełko i zaczynamy. Pierwsza rzecz, jaką robimy, to pętelkę. Układam sobie włóczkę, mam szydełko i teraz uwaga, końcówkę tej włóczki przytrzymam sobie i zaczynamy robić. Przeciągamy i teraz uwaga, to jest łańcuszek, który ma być łańcuszkiem luźnym, żeby później było nam się znacznie łatwiej wbijać drutami i nie musi być łańcuszkiem równiusieńkim. Więc jeżeli mamy tutaj osoby, które na szydełku na co dzień nie robią i się stresują, że wychodzi im to krzywo i nierówno, to niech przestaną się stresować, bo ten łańcuszek i tak później będziemy pruć, a na razie zasada jest taka: im luźniej, tym później nam łatwiej. Czyli ja w tym momencie takiego szydełkowego łańcuszka będę robiła tyle, żeby mieć później około 360-365 oczek. Czyli troszeczkę mi to zajmie. Pamiętamy o tym, że kiedy taki łańcuszek będziemy kończyć, to będziemy sobie zaznaczać na końcu, co jest dla mnie końcówką tego łańcuszka. Czyli jak ja już dojdę do końca, obetnę sobie nitkę, przeciągnę ją na zewnątrz, to później na tej nitce po tej stronie zawiążę sobie supełek. Po co? Żebym wiedziała, od której strony ten łańcuszek pruć, ponieważ on mi się będzie pruł dobrze tylko od jednej strony, a od drugiej już nie. I ten supełek będzie pokazywał, że to jest ta strona, od której później będę taki łańcuszek pruła. Czyli w tym momencie robimy bardzo długi szydełkowy łańcuszek.